Witajcie, moi kochani. Ja was witam z mojego centrum dowodzenia, czyli z mojego pokoju, gdzie się rozstawiłem. Tym razem nie tylko z komputerem, ale również z laptopem, żebym mógł sobie od razu forum oglądać na bieżąco, nie musząc ani zatrzymać, ani przełączać, ani nic. I witam was z naszego miasteczka Chicken Creek. Witam was z moim trochę zachrypniałym głosem, ale no jest 8 rano. Więcej się nie możecie ode mnie teraz spodziewać. Co jeszcze, zanim zaczniemy nasze questy, bo mamy już dwa dostępne questy na 100%, trzeci już jest zrobiony, ale jeszcze nie jest jakby dostępny. To możemy wyczytać z blogu technicznego, a piszę tam właśnie dokładnie tak. Do rzeczy zrobionych, czyli do tych wszystkich sklepików, które już były tam wymienione, został dodany quest u Black Jacka oraz quest u doktora Chickenhouse'a. I zaraz zrobimy te dwa questy. Trzecim newsem jest ostatni quest u szeryfa, który jest jeszcze niedostępny, ale jest już zrobiony. I w trakcie jest praca nad sklepem z wymianą przedmiotów za smocze łzy oraz praca nad ostatnim questem u szeryfa. Więc my możemy się zająć tymi dwoma questami, które już są dostępne. Jeszcze tylko na początku powiem, jeżeli ktoś ogląda mój filmik w oknie Margonem, to radziłbym oglądać przez YouTube'a, ponieważ w opisie będę uzupełniał jakieś rzeczy, bądź jakieś linki do jakichś ważnych rzeczy, lub tam na pewno będzie spis treści, ponieważ w jednym filmiku powinienem na pewno te dwa questy zamieszczę. No ale to tyle rzeczy takich organizacyjnych. Pierwszy quest jest u doktora Chickenhouse'a. Witaj, co cię do mnie sprowadza? No i na pewno będzie opcja: wyglądasz na zdenerwowanego, masz może dla mnie jakieś zadanie? Ja zdenerwowany? Może troszkę, nie wiem, nic już nie wiem. Polecam dobre tabletki, co ja gadam, przecież ty jesteś lekarzem. To masz dla mnie jakieś zadanie, czy nie za bardzo? Ależ tak, mam wielki problem, nie jest dobrze. Zgubiłem, ukradli, nie mam pojęcia, mój zegarek zniknął. Spokojnie, spokojnie, my go odnajdziemy. Pamiętaj, ma on wyryty napis Chicken House i jest wykonany ze złota. Ostatnio byłem w karczmie, może tam ktoś będzie wiedział jakieś szczegóły. Dziękuję za radę, czekaj tu na mnie. No i rozpoczęliśmy pierwszego questa. Udaj się do karczmy w Chicken Creek, aby poszukać poszlak. Gdzie jest karczma? Chodzi tutaj o salon, czy chodzi o... czy jest jakaś karczma osobno? Nie, chyba chodzi o salon, więc idziemy tutaj.
Może barman będzie coś wiedział, bo tak zawsze, zawsze barmanowie. Czekajcie. Poproszę pizzę, salami, cola. Chyba się nie da kupić. Dobra, to nie, on nam nie pomoże. Także kto jeszcze może nam tutaj pomóc? No musimy lecieć po kolei. Tak, tutaj mamy naszego Harry'ego Coopera. Może on coś będzie wiedział. O, jest. Pomagam tutejszemu doktorowi w odnalezieniu pewnego przedmiotu. Może coś o nim wiesz. Może wiem, może nie. Zawsze mogę się dowiedzieć. Potrzebujesz informacji? Dziś mam wyjątkowe szczęście. Mój informator jest w mieście. Ja pójdę z nim porozmawiać, a ty w tym czasie przynieś mi drinka. Jakiego chcesz drinka? Dobra, specjal naszego barmana. Jest barman. Co zaproponujesz? Świetny wybór, uwielbiam tequilę. No i chyba to jest ten specjał, więc mamy tequilę. No co ja robię, co ja robię? Ja robię F5. Dobra. Przynieś Harry'emu dobrego drinka, czyli nie musimy nic czekać, chyba idziemy od razu z drinkiem. Mam dla ciebie drinka. Za szybko wróciłeś, to podejrzane. A no to chyba musimy poczekać parę minutek, także sobie odpocznijmy chwilę. No i po odczekaniu, ja odczekałem jakieś 2 minuty, przy czym wyszedłem na chwilę z salonu, coś chciałem zobaczyć, wróciłem i wtedy już mamy kolejny dialog. Ach, czekałem na to. Dobrze, prawda jest taka, że doktorek nie zgubił przedmiotu, po prostu został ukradziony. Mój człowiek widział, jak pewien mężczyzna w kapeluszu wyjmuje mu coś z kieszeni, chyba zegarek. Słyszałem, że zabrano coś z obozu Indian, może ma to jakiś związek z tą sprawą. Udaj się do obozu Indian. No to <clears throat> jak nam każą, tak też uczynimy. Tylko obóz Indian. Chodzi tutaj o obóz kurczaków Indian? Bo tutaj ludzi Indian nie widzę. No to chyba nie wiem, czy to jakaś różnica jest, no ale zobaczmy tutaj do naszych kurczaków. Gdzie tu jest? Czekajcie, tu obóz jest niżej chyba. No bo to taki, ten obóz jest dosyć duży, więc spróbujmy porozmawiać z każdym po kolei. Uwaga, nie, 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 to ja przepraszam. Pstry ogon pewnie też. Tak, jak co on miał za dialog? Pomogłem w przygotowaniach. Mały wilk nie. No tutaj no prawie jak wioska Indian to wygląda, nie? Tak więc lecimy tutaj. Tutaj są jakieś byki, jest jakiś jeden grom. Idę do siedzącego, chciałbym zapolować na byka. Wielki wąż. Jak rada. Nie no, kurczę. O, słyszałem, że coś ostatnio u was zaginęło. Biały człowiek, to ty to zabrałeś. Spokojnie, to nie ja. Jeśli chcesz, mogę wam pomóc odszukać złodzieja. Niech będzie. Nie próbuj mnie tylko szukać, bo źle skończysz. Nie denerwuj się, wszystko przebiegnie po naszej myśli. Mów, co wiesz. Małemu wilkowi skradziono medalik. Od tamtej chwili bardzo rozpacza. Idź, porozmawiaj z nim. Mały wilk, mały wilk. Wielka grzywa.
Grom. Co tu jeszcze jest? Wódz, pstry ogon, jest mały wilk. Czyli tam, gdzie byliśmy przed chwilą, to znowu musimy się tam udać. A oni piją drinka, ja piję herbatę, może to mi jakoś moją chrypkę trochę zminimalizuje. Dobra. I mały wilku. Hej, słyszałem, że masz pewien problem. Mogę ci jakoś pomóc? Flip. Zabrano mi medalik po moim ojcu, wielkim wilku. <clears throat> To był świetny wojownik, a teraz jakoś mi go brakuje. To była jedyna pamiątka, jaka mi została. Pomogę ci, ale musisz powiedzieć mi coś więcej. Naprawdę mi pomożesz? Dziękuję. Oczywiście, co się dokładnie stało? Uczyłem się strzelania z łuku, kiedy pewien człowiek wkradł się do mojego namiotu i zabrał medalik. Niestety nie rozpoznałem, kim był ów mężczyzna. Prawie zapomniałem, proszę, wypadło mu to, gdy odchodził. Porwana karteczka. Jedyne słowo, jakie jesteś w stanie z niej odczytać, brzmi szyby. Udaj się z karteczką do Lucky Ducka. Okej. Myślałem, że będziemy musieli gdzieś w jakiś szyb, to mi się skojarzyło z szybem wschodnim albo z jakimś innym, czyli z jakimiś kopalniami. Gdzie jest Lucky Duck? Lucky Duck był też gdzieś tutaj, czekajcie. Gdzieś koło doktorka. O, jest. Znalazłem tą karteczkę. Myślę, że tak. Jednak powiem ci dopiero wtedy, gdy pomożesz mi z czymś. Niech coś będzie. Posłuchaj, dostarcz ten kwitek dla jednego ze strażników w ratuszu Ithan. Gdy wykonasz zadanie, wróć do mnie, a ja udzielę ci informacji. Dobrze, już wyruszam. Czas to pieniądz. Dobra, to lecimy szybko do Ithan. Daleko naprawdę nie mamy, ponieważ <laughs> żeby się wydostać z Chicken Creek, no to od razu lecimy właśnie do Ithan. Dobra. A ja tutaj mam jeszcze ostrogi. Jest to zwój do Chicken Creek, więc jak chcecie, możecie sobie pokupywać. Już nie pamiętam u kogo, to poszukajcie sobie na forum, albo ja zaraz jeszcze sam kupię i wtedy wam pokażę. Czekajcie, gdzie są strażnicy? Bo tutaj zawsze dwóch jakiś jest. Nie. Nie. Dobra, to wchodzimy do środka. Co my tutaj mamy? Strażnik 1. Słyszałem, że masz jakąś przesyłkę dla Lucky Ducka. Jestem jego kurierem. Oczywiście, musimy pokazać kwitek. Oddajemy kwitek, otrzymujemy paczkę. Używając szybko teleportu, jesteśmy już w Chicken Creek. A te ostrogi możecie kupić u Ann Gibbs, która jest w sklepie kolonialnym, a sklep kolonialny znajduje się tutaj. I tutaj rozmawiamy z tymi flaszeczkami i możemy sobie kupić trochę tych ostróg, tak żeby było. Można mieć maksymalnie 10 w jednym. Także polecam wam kupić, nie będziecie musieli, nie wiem, no nawet wam się przydadzą, jak będziecie gdzieś daleko, będziecie chcieli iść do miasta, to szybko do Chicken Creek, z Chicken Creek do Ithan, jesteście w mieście. A my wracamy do naszego questa. Mamy paczkę, o którą prosiłeś. Dziękuję ci bardzo. Myślę, że chodzi o jeden z zamkniętych szybów kopalnianych w Chicken Creek. Radzę ci tam poszukać.
O, czyli tutaj też jest jakaś kopalnia. Czy tutaj coś się da zrobić? Nic się chyba nie da zrobić. Tutaj też się nic nie da zrobić. Aha, mamy porozmawiać z Kidem Colem. Kid Cole. Gdzie jest jakikolwiek Kid Cole? Już się szybko dowiedziałem z mojego laptopka, że jest na kordach 53,9. W sumie to taki fajny pomysł. Muszę sobie takiego laptopa kiedyś załatwić. 53 i 9, czyli na sam dół. A, czyli na samą górę. Gdzie jest Kid Cole? A widzicie? No i... A, nie idź za mną. Nikomu nie pokażę, gdzie jest Kid Cole. Już wszystko wiem, to ty stoisz za tymi kradzieżami. Lepiej oddaj wszystkie zrabowane przedmioty. Bo co, nic nie możesz mi zrobić. Ja nie, ale szeryf na pewno wsadzi ci do paki na długie lata. Daj spokój, przecież muszę z czego żyć. Mam inny plan, oddam ci te przedmioty pod warunkiem, że pomożesz mi wystartować z nowym biznesem. Niech będzie. Otrzymujemy nasze przedmioty i dajemy 500 zł na rozhulanie biznesu. Odnieś złoty medalik małemu wilkowi. Czekajcie, ja odpiszę. Dobra. I co mamy teraz? Do kogo mamy dokładnie się udać? No to najpierw do małego wilka, czyli do naszego Indianina kurczaczkowego. I u niego będziemy mogli zdać ten cały medalion. I jest twój medalionik, ojejku, jejku. I drugą rzeczą, którą musimy oddać, będzie nasz zegarek. Jest to zegarek złoty dla naszego doktorka. I to chyba będzie tyle, co z tym questem, ponieważ słyszałem, że to właśnie będą te krótsze questy, także chyba już tutaj dłużej nie będziemy musieli mu pomagać. Tak, otrzymaliśmy 10 i 3K punktów doświadczenia, 15k złotych monet i do tego miksturki, 3 sztuki po... nie, to 3 sztuki po 3, nawet 4 sztuki, oj przepraszam, 4 sztuki po 3, każda trochę inna, a do tego dwa jajeczka, stąd ja mam zamiast 28, które miałem przed chwilą, mam już 30. No i to jest ten pierwszy questik.
Kolejnym naszym questem jest quest, który zaczynamy u kogo? Zaczynamy go u Black Jacka. To teraz ja szybko sobie wyszukuję. Black Jack. Nie ma Blacka Jacka? O kurde. Gdzie jest Black Jack? Już z forum wyczytałem, że Black Jack, czy tam Jack Black jest na kordach 41,60, więc to będzie trochę w lewo i trochę w dół. Tak sobie czytam teraz na tym forum, to się wszyscy buntują, że nie ma questa. Że nie ma questa, który miał być kontynuacją questa ze skradzionymi łupami, który miał być na 21 kwietnia. A propos. Pif paf, zejdź z drogi. Właśnie trenuję z moim rumakiem okrążenie kaktusa na czas. Ja też mogę z tobą potrenować? A masz swojego rumaka? Jeśli tak, to możemy się ścigać. Niestety nie mam. Pogadaj z Billym Johnem, może on załatwi ci jakiegoś kucyka. Co prawda na pewno nie za darmo, ale spróbuj. Czyli rozpoczęliśmy questa, tutaj nie było znaku zapytania, jak zauważyliście. No ale dobra. Jest Billy John. Słyszałem, że można czasem u ciebie kupić jakiegoś kucyka, osiołka, czy też inny środek lokomocji. U mnie wszystko da się załatwić. I odpowiednia sumka. Musisz przygotować przynajmniej 20 tysięcy złotych. To nie problem, człowieku. Ja to mam 500 milionów. Nie, nie, złoto z góry. Nie będę tak się zakładać. Licząc na to, że zwrócisz mi poniesione straty. Dobrze. Teraz pozostaje ci już tylko zaczekać na swojego wymarzonego wierzchowca. Przyjdź do mnie za jakiś kwadrans. Spróbuję w tym czasie coś skombinować. Zaczekaj, aż Billy John załatwi dla ciebie jakiegoś wierzchowca. Kazał nam czekać kwadrans, więc tak jak kazał, tak zrobimy i poczekamy. No i po odczekaniu tych 15 minutek możemy z powrotem naszego Billy'ego Johna zagadać. Czy znalazłeś już dla mnie wierzchowca? I on tutaj nam daje zwój, który przywoła twojego wierzchowca. Twój miał to być żywy zwierz, a nie jakiś magiczny kawałek papieru. Spokojnie. Poza tym ten wywołany zwojem jest jak żywy. Najpierw go przetestuj. Pomoże ci w tym Black Jack. Mamy zwój przywołania wierzchowca. Idziemy do naszego Blacka. I co? <clears throat> Mamy zwój jakiegoś wierzchowca. Możesz mi pokazać, jak się go używa? Jeśli gościu nie ma szans ze mną wygrać. Dobra. Mam zwój przywołania guzica. Bill John cię oszukał. Poszukaj jakiejś czarownicy, która pozwoli ci rozwiązać ten problem. Nasza czarownica będzie w Werbin.
Ponieważ nasz Beer Joe nas oszukał i zamiast wierzchowca dostaliśmy jakiś zwój przywołania guźca, czy coś ten deseń. Więc teraz musimy coś może jakoś odpłacić, czy co? Jeszcze nie wiem. Ale musimy udać się do wiedźmy. Zaraz znajdę ten opis. Jest. Musimy udać się do czarownicy Farwelli, która jest w Werbin. Tak więc lecimy. Szybko do Werbin. Hops, dobra. I ona jest na kordach 62, 27. 27, 62 to tutaj. I do góry, tak, to już wiem gdzie. Dobra. I jest czarownica. Ratuj, oszukano mnie. Co się stało? Uspokój się. Chciałem zmierzyć się z pewnym rewolwerowcem. Pojedynek miał dotyczyć czasu <clears throat> okrążeń pewnej trasy. W tym celu musiałem nabyć dobrego wierzchowca. Skierowano mnie do pewnego oszustwa, Skierowano mnie do pewnego oszustwa, który wcisnął mi za górę złota złej. Chyba to skierowano mnie do pewnego oszusta. Dobra, to ja to skopiuję, żeby było. I pojedziemy dalej. Brzmi dziwnie, na czym mogę... Mam pewien pomysł, ale musisz uważnie słuchać. Zamienię cię w małpkę. Będziesz o wiele mniejszy i lżejszy, a przy tym o wiele zwinniejszy. Pójdziesz tam i użyjesz zwoju, który otrzymałeś. Pokonasz tego rewolwerowca bez problemu. Pamiętaj tylko, że zaklęcie trwa jedyne 30 minut. Po tym czasie znów stanie się człowiekiem, a następne będę mogła rzucić dopiero jutro, gdyż wymaga ono ode mnie zabrania ogromnej mocy. Zgoda. Pędź zmierzyć się z rewolwerowcem. A więc lecimy. Dobra. Jesteśmy tutaj małpeczką. Nie dość, że jeszcze jestem małpeczką, to ja jeszcze mam swojego pawia. Jak zaraz jeszcze dosiądziemy jakiegoś super ekstra zwierzaczka. No właśnie, mamy zwój. Zapomniałem o nim. Zawsze to trochę szybciej, ale on jest i tak mało co warty, więc można sobie używać śmiało. I co mamy uczynić? Udaj się do Black Jacka i rzuć mu wyzwanie. Tak więc lecimy do Black Jacka. Rzucam ci wyzwanie. Chcę pokonać twój najlepszy czas okrążeń kaktusa. Zatem pędź. I tak mnie nie pokonasz nawet takimi tanimi sztuczkami. I musimy robić okrążenia.
Dużo tych okrążeń. Chyba. Powyżej 50. Zaraz zobaczymy na questa. Wykonaj 50 okrążeń. Po przebiegnięciu wróć do Black Jacka. <clears throat> No to powodzenia wam życzę. Musimy zrobić 50 okrążeń. No i po paru minutach, moi kochani, mamy okrążenie 50. Chyba więcej się nie da już zrobić. Niektóre okrążenia nie są zaliczane, ponieważ pomysł z tym naliczaniem okrążeń jeszcze nie jest jakiś taki nowy, więc może być jeszcze niedopracowany. Przebiegłem 50 okrążeń. Zmierzyłeś czas? Przyznam, że nie spodziewałem się, iż jesteś taki szybki. I otrzymaliśmy kolejne dwa przedmioty. Pobiłeś mój rekordowy czas, wobec tego zasłużyłeś na solidne wynagrodzenie. Proszę, oto twoja nagroda. I w nagrodę, uwaga, otrzymujemy zwój przywołania guźca. Jest to pewnie maskotka. Nie, zmienia twój wygląd na 60 minut, a to my będziemy guźcem. Lub też i również też zwój przemiany w małpkę. I do tego oczywiście 4 jajeczka. Za ukończenie tego questa po przebiegnięciu 50 okrążeń dostaniemy 4 jajeczka. Bez tych 50 okrążeń, na przykład jak zrobicie mniej, to zakończycie go jedynie z 2 jajeczkami. No i to tyle. Póki co, więcej questów nie ma. Czekamy, aż udostępni się quest u szeryfa. Oczywiście ja od razu go nagram, więc możecie śmiało wyczekiwać, bo tutaj już jest, on już jest niby gotowy, ale nie jest jeszcze udostępniony, także czekamy dalej.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.